Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witamy serdecznie.
Ponownie z Krakowa.
Tak, dokładnie tak. Słuchajcie, występowaliśmy dzisiaj w Krakowie znowu.
I było nam niezwykle miło być e, dzisiejszego wieczoru tutaj e, w tym przepięknym mieście Królów Polskich
O, jakże nam było miło. Dokładnie, no. I słuchajcie, jako że już wystąpiliśmy, to pora teraz iść coś zjeść.
na prawdziwą, wspaniałą kolację.
Dokładnie. Wierzynek, kojarzycie? Wierzynek, słuchajcie.
Tam będziemy dzisiaj jedli.
Krakowski wierzynek. Yeah.
Miło było nam e, wrócić do was e, ponownie i że kolacja czeka, także e, może weź to wyłącz i zaraz wrócimy, tak?
No ja to wyłączę. Do, zaraz wracam.
Tam gdzieś, tam, tam, tam. tam.
Czekaj, tu, a tu. Słuchajcie, yy, co wam będziemy mówić dużo? Okazało się, że do Wierzynka wpuszczają tylko w krawatach.
No i nas nie wpuścili.
No. Ale i tak było dobre.
Jesteśmy już po kolacji.
No.
Nam smakowało.
Czekaj, bo sałata została jedna.
Ale pamiętajcie, wierzynek to tylko krawat.
Dokładnie.
Poczekaj, bo frytki niosą. Wyłącz to.
A, dobra. Czy, a gdzie się włącza?
Tam.
A, a tutaj.